Cześć kochani, Agata Bonisławska, Przymierze Miłosierdzia w Warszawie. Chciałabym zaprosić Was do medytacji Słowa Bożego, które jest na dzisiaj skierowane do nas. Duchu Święty, przyjdź, proszę Cię, z Twoją otwartością, z Twoją miłością, napełnij nas swoją obecnością, aby to Słowo zrodziło owoc, abyś nas prowadził w tym Słowie, aby cały ten dzień był też wyrazem i owocem tego Słowa. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii Świętego Jana. Gdy Jezus ujrzał Natanaela, który się do niego zbliżał, powiedział o nim: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma fałszu. Natanael zaś zapytał: skąd mnie znasz? Jezus mu odpowiedział: ujrzałem cię stojącego pod drzewem figowym, zanim cię zawołał Filip. Wówczas Natanael wyznał: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Jezus odrzekł: wierzysz, ponieważ powiedziałem ci, ujrzałem cię pod drzewem figowym, zobaczysz jeszcze więcej. I powiedział mu: uroczyście zapewniam was, ujrzycie otwarte niebo, a także aniołów Bożych, którzy będą wstępowali i zstępowali na Syna Człowieczego. Oto Słowo Boże. To, co mnie porusza w tym słowie, to jest to, że Natanael usłyszał coś od Jezusa, czego nie mógł wiedzieć o nim. I to dało jemu taką pewność, że Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, bo ty wiesz rzeczy, których nie powinieneś wiedzieć, których nikt nie wie, a ty wiesz. Kojarzy mi się to często z modlitwą wstawienniczą. Jako wstawiennik ilekroć modlę się za jakąś osobę, bardzo często dostaję jakiś obraz czy słowo Które okazuje się jakąś wskazówką dla tego człowieka, za którego się modlę, które o czymś mówi, o czymś, czego ja mogę nie wiedzieć, którego nie wiem, no bo to jest dla mnie obca osoba, a nagle dla tej osoby jest to po prostu jakiś znak Bożej obecności, Bożej miłości. Tylko zadaniem moim, zadaniem osób, które się modlą za inne osoby jest to, żeby nie ukrywać tego, tylko odważnie powiedzieć. Ja często mówię, że no nie wiem, skąd to się wzięło i o co chodzi, ale może ty mi powiesz, czy to ma jakiś sens. I mówię, co mi przyszło na myśl, co jakieś poruszenie, czy jakiś obraz. I powiem wam, że no nie przypominam sobie sytuacji, w której to słowo by nie było, nie dotknęło tej osoby, za którą się modlę. I co jeszcze ciekawsze, że im bardziej czuję się słaba i bez jakiejś mocy, <laughs> siły, sama zrezygnowana albo nie wiem, nie chce mi się, a jednak idę się pomodlić, to tym większe to owoce przynosi. I też często też jest tak, że widzimy się z różnymi osobami, spotykamy się w ciągu dnia z naszymi przyjaciółmi. Ktoś ma problem jakiś, z którym się do nas zwraca. No i my próbujemy znaleźć tutaj jakąś dobrą radę. A może właśnie warto jest zapytać: Panie Boże, Duchu Święty, co ja mam tej osobie powiedzieć, co jest dla tej osoby potrzebne i co ja mam jej powiedzieć, co ją zbuduje. I zachęcam Was, szczególnie dzisiaj, do tego, aby przy jakiejś rozmowie z osobą jakąś, którą spotkamy dzisiaj, żeby poprosić Ducha Świętego: Duch Święty, co ja mam tej osobie powiedzieć? Przyjdź do mnie, powiedz i daj mi też odwagę, żeby móc to powiedzieć. Dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia. Miłego dnia. Pa!
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.